Zarządzanie kontaktami. Kontakty z SIM telefonu i konta Google. Dotknij ikonę Kontakty znajdującą się na ekranie głównym. Wyświetlona została lista kontaktów. Aby zmienić ustawienia wyświetlania, dotknij przycisk Menu, a następnie Więcej. Wybierz z listy opcję wyświetlania. Zaznacz jako aktywną opcję tylko kontakty z numerami telefonów, aby wyświetlić tylko kontakty zawierające numery telefonów. Wybierz kontakty do wyświetlenia. Możesz wybrać kontakty z telefon, Google oraz USIM. Dotknij Zastosuj, aby zapisać zmiany. Opcje wyświetlania zostały zmienione. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Domek.